Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Ariowit i chciałem dzisiaj poruszyć temat mm, dalej e, <laughs> świadomości i tego, tego co powiedział Ronald Bernard. Będę skakał różnymi myślami i zdaniami, ale Ronald Bernard powiedział bardzo mądrą rzecz, że jego nie wkurza to, czy mniej więcej powiem tak, jak on powiedział, mniej więcej, jego nie wkurza to, że ludzie źli robią to, co robią, tylko wkurza go to, że ludzie dobrzy nic nie robią w tym kierunku, aby to zmienić. Jest wiele ludzi dobrych i oni nic nie robią. Bierność. Bierność na to, co się dzieje na świecie, że tyle dzieci umiera, te porywania, te y, ofiary, <clears throat> kościoły szatana, wiecie, i tak dalej. I dobrzy ludzie nawet na część tych rzeczy są bierni, nie zjednoczą się i tak dalej w tym kierunku. Ronald Bernard jest człowiekiem, który był, tak jak on mówi, na szczycie piramidy. Tutaj, gdzie według niego około ośmiu tysięcy ludzi, ośmiu tysięcy ludzi na szczycie piramidy rządzi i ci, co mówią o kontroli i tak dalej z tego Światowego Forum Ekonomicznego, to tylko ci, ci nad nimi, ten tajny rząd, daje im kartkę i mówi, masz to czytać. I oni jak takie bezjajowce, bez jaj i ci, co wyzywają y, ludzi od, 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 no, że takie rzeczy nie istnieją, no takie potulne barany. To y, powiedzą wszystko, to telewizja powie. Będą tak gadać. I on był na tym szczycie, zajmował się ekonomią, bardzo dobrze w tym temacie, pieniądz i tak dalej, tłumaczył dobrze, jak wszystko to funkcjonuje, że te wszystkie mają napisane, że one są ponad rządami, one mają, yy, nie można ich odwołać, mają immunitet, wiecie, nietykalni, zrobili się po prostu nietykalni, wiemy co nie? Nietykalni w tym świecie, oni dyktują, jak to ma wszystko wyglądać. Mówi, że inflacja to nie jest... Inflacja to jest ogólnie kradzież, bo to polega na tym, że im większa inflacja, tym mniej masz, yy, tym mniejsza jest wartość pieniądza i tym mniej możesz kupić po prostu. On to tłumaczył, jak to wygląda i że to jest czysta kradzież, tu nie ma żadnych żadnych filozofii i żadnych opowiedzi, że to i tamto, bo mówi, że można byłoby zrobić taki system normalny, piękny, tylko potrzeba do tego ludzi zjednoczonych i tak dalej. On stworzył e, stronę United People Movement, chyba tak, ale Zjednoczeni Ludzie. Zjednoczeni Ludzie i w Holandii mieszka ogólnie, mieszka w Holandii. No musiałbym mówić i tak dalej opowiadać. Polecam wam samemu sobie włączyć. Tutaj macie napisy i sobie stawiacie napisy, przetłumacz automatycznie na polski, to są najnowsze. Jego starsze, najstarsze wywiady były z dwa tysiące siedemnastego roku, które też polecam zobaczyć. On się próbował dostać z tego po tym, co zobaczył, co się robi z dziećmi. Podpisał jakiś kontrakt, że nie wyda tych ludzi i pozwalają mu żyć i wiecie. Wygląda to w taki sposób. I sytuacja jest taka, że ludzie są bierni, ludzie pozwalają, ludzie to są naprawdę brak słów na to. I jak ludzie będą dalej tak pozwalać, jeżeli naprawdę, tak jak było mówione, ludzie się nie zbiorą do kupy i nie zmienią nic, to będzie sytuacja taka, że oni zrobią z ludźmi to, że będzie no totalna kontrola. Jak w Chinach. Bernard mówi, że jeszcze gorsza. Będą robić z tobą co chcą i tak dalej, więc no moi oglądający. Czekacie na Zbawiciela na białym koniu? Dziadek Zbawiciel sześćdziesiąt lat was uratuje? Jezus? Jezus z karabinem maszynowym przyleci? So, you know, wiecie, jak się ludzie sami nie zbiorą i jak sami nie zaczniecie ruszać mózgownicami i, odpali, i odpalić inteligencji, odpalenie inteligencji, yy, kreatywność, tak jak u dzieci, że dzieci są kreatywne i to właśnie kreatywność i miłość tworzy tą ziemię, wynalazki i tak dalej. Otwarte umysły. A co robi szkoła? I te barany, co mówią, że szkoła jest potrzebna, ona jest taka. Ta szkoła na ten moment to jest więzienie i robienie z ludzi tłuków, przyszłych niewolników do harowania i niszczy im życie. Z kreatywnego dziecka robi słusznego niewolnika. Trzeba być już głąbem, żeby tego nie dostrzegać. A sorry, no niestety trzeba być głąbem, no to już... No tak, trzeba być głąbem, żeby tego nie dostrzegać, naprawdę.
Bo gdyby szkoła uczyła tego, co potrzeba, to dzieci byłyby kreatywne, rozwijałyby się tak, jakby chciały i najlepsze ich cechy byłyby wyzwalane na zewnątrz. Jest wiele rzeczy ukrytych przed ludźmi, tak jak podobno oni rozpracowali człowieka i jeszcze chciałem dopowiedzieć do tego, do tego, do tych szkół. Jak to jest, że człowiek, który nic, który nic nie osiągnął praktycznie, zarabia marne grosze, uczy dzieci i mówi im, jak mają żyć. To jest właśnie to szkolnictwo. Sytuacja jest taka jeszcze, że Ronald Bernard, właśnie chciałbym zobaczyć takiego człowieka. Chciałbym zobaczyć, jacy oni inteligentni są, jak używają mózgu i jak są utalentowani, bo mówił, że oni potrafili zobaczyć, że ktoś będzie wchodził, potrafili czytać w myślach i patrzeć z trzecim okiem, coś takiego, i chciałbym coś takiego zobaczyć. I mówił jeszcze, że mieli tak, oni nie wiem skąd to brali, ale nie wiem czym, czy czarami, czy czym, nie wiem jak to nazwać. Robili tak, że czułeś palenie w sercu. Po prostu uważali, uważają ludzi za śmieci, mają ludzi za nic i dopóki ludzie nie zjednoczą się dobrze, świadomi, nie będą zmieniać systemu, to słabo, bo póki co to są owce i to tak to wygląda. Oni rządzą strachem. Za pomocą strachu. Jeżeli człowiek wyzbędzie się strachu, wyzbędzie się strachu, nie, nie bój się śmierci, tylko idź z odwagą przez życie, będzie dbał o siebie i tak dalej, trzeźwo myślał, to może zmienić to. Więc ja polecam wam wysłuchać tego. Linka macie w opisie do tego filmu. On tutaj dobrze tłumaczy. Do, dobry, dobry. Idzie się dużo dowiedzieć z tego wywiadu dla początkujących. Polecam wam posłuchać. Polecam, polecam zmienić podejście. Pracować nad sobą, a nie, że przyjdzie wyzwoliciel, wyzwoliciel z Anglii, z kontem bankowym w Anglii, on tutaj dostanie za więcej tych rzeczy i wróci do Anglii. Się dorobił. Czy tam inny, nie wiadomo kto. Bo tu się rozchodzi o ludzi, żeby się ludzie zjednoczyli. Posłuchajcie sobie Ronalda Bernarda i dobrzy ludzie powinni działać. Chętnie bym działał z takimi, gdybym takich widział. Chciałbym widzieć. No to tyle. Na razie. Cześć. Pa, pa.